Witam Państwa bardzo serdecznie. Jan Śpiewak, Telewizja wPunkt. Dzisiaj będziemy rozmawiać o mieszkaniach i referendum komunalizacyjnym, trudne słowo, w Berlinie. A moim gościem, gościnią będzie Paulina Nowak, członkini Lewicy Razem, ekonomistka, specjalistka do spraw polityki społecznej. Witam Cię bardzo serdecznie, Paulino.
Dzień dobry Państwu.
A teraz kilka slajdów, żebyśmy zobaczyli, jaki jest kontekst tego referendum berlińskiego. Ponad 56% mieszkańców Berlina opowiedziało się w lokalnym referendum za wywłaszczeniem 240 tysięcy mieszkań, które należą do funduszy inwestycyjnych. To referendum nie jest wiążące, no ale w kulturze politycznej niemieckiej no takie referendum chyba będzie wywoływać określone efekty. Zobaczmy, jak kształtują się ceny nieruchomości wynajmu, przede wszystkim w Berlinie. Jak widzicie, tutaj Bartek napisał, według raportu firmy Gatman mediana czynszu w Berlinie wzrosła niemal o 100% w stosunku do tego, ile wynosiła w 2012 roku. Jest to 13 euro w tym momencie za metr kwadratowy. I co ciekawe, tutaj porównanie do sytuacji w Polsce. Ta z kolei średnia dla polskich miast no, niewiele się niestety różni od tego, jak sytuacja wygląda w Berlinie. Te czynsze są ledwo o parę euro niższe, no a zarobki są radykalnie niższe. Zobaczmy kolejny slajd. No i mamy podobny problem, zaczyna się podobny problem co w Polsce, co w Niemczech, zaczyna się w Polsce, czyli mamy sytuację, w której wielkie fundusze inwestycyjne zaczynają kupować nie tylko powierzchnię biurową, jak to było do tej pory, ale zaczynają kupować mieszkania. I jak donoszą eksperci, już nawet co piąte mieszkanie w dużych miastach jest kupowane już nawet nie przez bardzo bogatych ludzi, ale właśnie przez fundusze inwestycyjne. Więc Paulino, jeśli mogę Cię zapytać, jak do tego referendum w Berlinie doszło? Wiemy, że wcześniej już były inne próby podejmowane przez władze Berlina.
Mowa była o ograniczeniu czynszów, no ale te ograniczenie, ta cena maksymalna, czy ten czynsz maksymalny, które władze Berlina ustanowiły, okazał się być niekonstytucyjny, tak przynajmniej Trybunał Konstytucyjny niemiecki orzekł. Więc jaką mamy dzisiaj sytuację i skąd właśnie to referendum berlińskie się wzięło?
Przede wszystkim należy zacząć od samego początku, czyli od tego, że ceny nieruchomości w Berlinie zaczęły drastycznie rosnąć, co też zostało pokazane na tym wcześniejszym wykresie. Dlatego też mieszkańcy zgromadzili się wspólnie razem z ruchami lokatorskimi i postanowili się przeciwstawić tym działaniom. Dlatego też podjęli kroki i to referendum, które miało miejsce w niedzielę, i też warto zwrócić na to uwagę, przystąpiło do niego aż 75% uprawnionych do głosowania. Jest to bardzo duża frekwencja, jeżeli chodzi o referenda. Mimo tego, że ono jest niewiążące, to politycy, którzy utworzą w przyszłości już niedługo koalicję rządzącą w Senacie miasta Berlina, będą musieli się odnieść, no bo jednak 75% mieszkańców, które podjęło działania i w tego wyniku też to referendum było zwycięskie, bo ponad 50% mieszkańców było za, no niestety będą musieli się odnieść do tego problemu. Ale co de facto będzie konsekwencją tych działań? Przede wszystkim mieszkańcom zależy na tym, żeby dokonano uspołecznienia. Zgodnie z 15 artykułem Konstytucji w Niemczech, temu uspołecznieniu mieliby podlegać właściciele, którzy posiadają powyżej 3000 mieszkań w Berlinie. I tutaj też jest bardzo ważne rozróżnienie, że to nie jest przykładowy Schmidt, który posiada jeden bądź dwa dodatkowe lokale, które wynajmuje mieszkańcom, tylko to są ogromne spółki, które funkcjonują na giełdzie, posiadają też różne spółki cienie, spółki w spółce, spółki córki międzynarodowych korporacji, które są rozsiane po różnych rajach podatkowych i to w konsekwencji prowadzi do tego, że podatki, które miałyby trafiać do miasta Berlina, no niestety uciekają. No i mieszkańcy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i też przystąpili do tego referendum.
A jak to się w ogóle stało, jeśli możesz nam powiedzieć, że te mieszkania no, stały się prywatne? To jest 250 prawie tysięcy mieszkań w rękach tych ogromnych funduszy inwestycyjnych. Tak jak mówisz, one parkują po prostu pieniądze w mieszkaniach. To powoduje wzrost cen najmu. Ale jak w ogóle do tego doszło, że ćwierć miliona mieszkań stało się w Berlinie prywatne?
To jest bardzo ciekawa historia, bo po wojnie w Berlinie większość mieszkań to były tanie mieszkania czynszowe, czyli mieszkania na wynajem i były też jednym z takich, bym powiedziała, motorów sukcesu ekonomicznego Niemiec i nie były postrzegane jako mieszkania na przykład dla rodzin dysfunkcyjnych, tylko po prostu były mieszkaniami, które wspierały pracowników. Natomiast po roku 2000 wszystko się zmieniono, gdyż postawiono na inny model uprawiania polityki, jeżeli chodzi o zasoby komunalne. No i władze miasta Berlina postanowiły, że należy sprywatyzować te mieszkania, a dokładnie mam na myśli tutaj to, że należy je sprzedać. Kuriozalnym jakby przykładem tego jest to, że logika rynkowa tutaj podpowiadałaby coś innego, bo te mieszkania przynosiły zyski, to znaczy jeżeli spojrzymy na politykę mieszkaniową w długim okresie, no to jeżeli miasto wynajmuje te mieszkania i ma z nich zwrot, no to po prostu nie opłaca się ich dalej sprzedawać, tylko po prostu na przykład remontować istniejący już zasób, bądź inwestować w kolejne mieszkania czynszowe. Niestety tak się nie stało, mieszkania zostały sprywatyzowane, no i w większości zostały przejęte przez tak zwany wielki kapitał, mam tutaj na myśli duże spółki i doprowadziło to do takiej sytuacji, z jaką teraz się mierzymy. Co też jest bardzo ważne, należy zwrócić uwagę na sytuację przeciętnego mieszkańca miasta Berlina. Miasto to cechuje się przede wszystkim polityką najmu, czyli jakby mieszkańcy przede wszystkim, jest to 85% wynajmują te mieszkania, czyli są lokatorami i muszą po prostu walczyć o to, żeby te czynsze były na odpowiednim poziomie. Dlatego też ta inicjatywa spotkała się z dużym sukcesem, dlatego że po prostu efekt skali zadecydował o tym, tak? 85% mieszkańców jest lokatorami, więc chce walczyć o swoje prawa.
I dodajmy, że ta sprzedaż miała miejsce za rządów lewicowej SPD, tak? To były czasy rządów Gerharda Schrödera, czy to było jeszcze wcześniej? Czy to było takie ukąszenie neoliberalizmem, którym no my też się do tej pory mierzymy, tak? No bo no, jeśli mówisz, że to nie miało żadnego sensu, no to...
To był rok 2000 i tak był zwrot w stronę tego typu praktyk. W Polsce też obserwowaliśmy to za czasów rządów Platformy Obywatelskiej. Lokale komunalne masowo były prywatyzowane, wyprzedawane za przysłowiową na przykład złotówkę.
I teraz przechodząc do, trochę nawiązując do sytuacji niemieckiej, ale przechodząc odrobinę do sytuacji polskiej, no widzieliśmy na tym wykresie, że ceny mieszkań, ceny najmu w dużych polskich miastach no, zaczynają być bardzo podobne do tych cen, które Berlińczycy uważają już za bardzo wysokie, no ale wiemy, że Berlińczycy zarabiają znacznie więcej. Obecnie, żeby kupić w ogóle mieszkanie w Polsce, to w tym momencie trzeba wydać często ogromne sumy. Tutaj widzimy wykres właśnie dotyczący no, ile można kupić za średnie wynagrodzenie. Oczywiście to jest też zawsze kłopotliwe, tak, bo średnia nie pokazuje najlepiej rzeczywistego stanu majątkowego większości społeczeństwa. No ale widzimy tutaj sytuację, w której no, od roku tak naprawdę 17, tak, 18, szczególnie te ostatnie 2 lata, że cena, jakby siła nabywcza Polaków, jeśli chodzi o nieruchomości, spada. Ceny nieruchomości rosną znacznie szybciej niż zarobki Polaków. No i mamy tą sytuację, tak, którą pokazaliśmy przed chwilą, że no, te fundusze zaczynają coraz bardziej inwestować w Polsce. Czy groźbą, czy skutkiem tego referendum w Berlinie może być to, że te fundusze po prostu się przeprowadzą do Polski i jak my, jako no, demokracja, jako społeczeństwo, jako obywatele, możemy się bronić przed takimi praktykami a może to wcale nie jest coś złego, może tak naprawdę te zakupy przez fundusze inwestycyjne są tak naprawdę w porządku, bo często też słyszymy, że fundusze inwestycyjne uporządkują, ucywilizują rynek najmu, tak przynajmniej mówią niektórzy eksperci.
Przede wszystkim dwie kwestie. Ten wykres, który przed chwilą zobaczyliśmy, pokazuje też, jak duże jest zjawisko tak zwanej luki czynszowej, czyli sytuacji, w której na ten moment około 40% Polaków nie stać de facto na to, żeby mieć kredyt hipoteczny i mieć to mieszkanie na własność, w cudzysłowie oczywiście na własność, bo to mieszkanie należy do banku, a z drugiej strony są na tyle, że tak powiem, bogaci, że nie mogą mieć zaspokojonych potrzeb lokalowych przez na przykład samorząd i otrzymać mieszkanie komunalne, czyli jest to ogromna część społeczeństwa. Oczywiście, jeżeli chodzi o te spółki, no to istotą kapitalizmu i też globalizacji jest to, że jeżeli w danym miejscu na przykład nie powodzi się inwestycja, to oczywiście można zmienić lokalizację i próbować tego typu działań gdzieś indziej. I naturalną konsekwencją tego będzie to, że takie spółki podejmują, podejmowały i będą podejmować takie działania. My możemy oczywiście jako obywatele zrobić to, co też zrobiono w Niemczech, czyli organizować się na przykład w ruchy lokatorskie. Tutaj ogromnym sukcesem było to, że trzeba próbować też walczyć o swoje prawa w sądzie. Jeżeli chodzi o wspólnoty lokatorskie w Berlinie, no to tam na przykład płaci się składki i potem też to działa trochę jak ubezpieczenie. Czyli płacimy składki i w przypadku pójścia do sądu z tych składek pokrywany jest na przykład później koszt procesu, niezależnie od tego, czy wygramy, czy przegramy sprawę. Więc jest jakaś droga ucywilizowania sytuacji lokatorów, niezależnie od tego, czy mieszkanie, tak jak powiedziałeś, że mogłaby ucywilizować na przykład spółka, która będzie je nam wynajmować, czy chociażby przysłowiowy Nowak czy Kowalski, który też może nam to mieszkanie wynajmować. To jest jedna droga. Kolejna droga to na poziomie makroekonomicznym. W przypadku polskim podobne rozwiązania mogą nie zadziałać, dlatego że u nas sytuacja jest zupełnie odwrócona. U nas w większości posiadamy mieszkania na własność, czyli dominuje rynek własnościowy, czyli posiadania tych mieszkań, więc to by było bardzo trudne. Jedną z takich dróg jest na przykład nałożenie podatku, na przykład od drugiej, trzeciej i każdej kolejnej nieruchomości. I tutaj jakby dochodzimy do też filozofii myślenia o polityce mieszkaniowej, czyli czym jest dla nas mieszkanie. No jeżeli wyjdziemy z takiego założenia, że jest to zasób, który powinien należeć się każdej osobie, z racji tego, no, że no niestety każdy musi mieć dach nad głową, nie można przyjmować, z mojej przynajmniej perspektywy, takiej logiki, że jest to towar, z tego względu, że ta potrzeba musi być dla każdego zaspokojona, więc takie rozwiązanie jak chociażby nakładanie podatków na kolejne nieruchomości wydaje się być zasadne.
Mhm. No, ale to właśnie to jest też chyba ta różnica między Polską a Niemcami, że tam lokatorzy cieszą się znacznie większą ochroną niż w Polsce, gdzie jakby nie ma tego typu sytuacji, że można kogoś praktycznie z dnia na dzień wyrzucić czy podnieść, prawda, radykalnie czynsz. No to w Polsce to właściwie cały ciężar tego procesu sądowego spada na tego indywidualnego lokatora, jeśli chce się bronić przed wyższym czynszem, a właściwie no, tak naprawdę żadnych narzędzi, żeby się przed tym bronić, nie ma. Do tego dochodzi kolejna sprawa niesłychanie istotna, jeśli chodzi o kwestię najmu i kupna, czyli kwestia tego, że no, jakby my nie wierzymy specjalnie w państwo, tak? Nie wierzymy, że państwo nam zapewni bezpieczeństwo w sytuacji kryzysowej i tak naprawdę taka takie mieszkanie, no to to jest rodzaj polisy ubezpieczeniowej na to, że chociażby na starość nie wylądujemy pod mostem. Więc pytanie jest takie. Mhm.
Dlatego też jakby uwagę zwróciłam na to, że od drugiej i kolejnej nieruchomości, nie powiedziałam, że od pierwszej nieruchomości, bo jednak większość Polaków to pierwsze mieszkanie, które posiada na własność, to jest mieszkanie, które służy na zaspokojenie potrzeb no po prostu bytowych, tak?
Mhm.
Nie jest to mieszkanie, na którym, nie wiem, spekulujemy, tak? Czy zarabiamy pieniądze poprzez wynajmowanie go komuś innemu, nie? Więc jakby tutaj istotne jest to, żeby zwrócić uwagę, że w przypadku polskim druga i każda kolejna nieruchomość, żeby nie sprawiać, że mieszkanie będzie dobrą inwestycją do pomnażania po prostu pieniędzy, ale też w konsekwencji dla spółek, które znajdują się na giełdzie, będzie kolejnym jakby z etapów tej finansjalizacji, tak, czyli doprowadzenia na przykład do tego, co się stało w Berlinie.
Mhm.
No i idąc dalej, przede wszystkim też należy zaprzestać chociażby wyprzedawania lokali komunalnych, które już są. Bo oczywiście jakby można podejść do tego hura optymistycznie i powiedzieć, że teraz państwo wybuduje setki tysięcy nowych mieszkań, ale patrząc na to chłodnym okiem, przede wszystkim powinniśmy po pierwsze powstrzymywać wyprzedawanie zasobów lokalowych, które już mamy i dalej równolegle budować kolejne.
Tylko tutaj jest kolejny problem związany z polskim państwem z kartonu i polską transformacją, czyli to, że pozwolono jednak części obywateli wykupić te mieszkania z ogromnymi bonifikatami, zakładowe, przede wszystkim komunalne, ale też mieszkania spółdzielcze. No i co? I teraz powiemy tej, prawda, tych osobom, które nie miały takiego szczęścia, żeby mieć środki w latach 90., prawda, na wykup, czy nie wiedziały, na przykład nie miały wystarczającej informacji, tak? I powiemy im, że oni już nie będą mogli liczyć na ten wykup. To jest, ja nie mam do końca odpowiedzi na to pytanie, ale rozumiem tą frustrację ludzi, tak, że mój sąsiad wykupił mieszkanie, a mi się nie pozwala. Mój sąsiad jest teraz multimilionerem, a ja muszę płacić, prawda, czynsz miastu w najlepszym wypadku, a jakby chociażby w przypadku warszawskiej reprywatyzacji, to wręcz takich ludzi, którzy nie mieli szczęścia wykupić mieszkań, no po prostu wyrzucano na bruk.
Tak, dlatego też istotne jest to, że na przykład w Berlinie zaproponowano, jeżeli to wszystko, co mieszkańcy przegłosowali, doszłoby do skutku, zaproponowano taki model, który nie istnieje akurat w prawie polskim, ale jest to spółka publiczna, tak to można nazwać, i wtedy w przypadku takiej spółki prawa publicznego byłyby tam osoby, które są lokatorami, a także byliby tam reprezentanci jakby polityków, czyli władze miasta oraz administracja. I wydaje mi się, że to jest jedna też z dróg, którą można pójść, jeżeli chodzi o zarządzanie zasobem lokalowym.
Tym istniejącym. Ale co lewica dzisiaj proponuje, jeśli chodzi o zwiększenie podaży przede wszystkim mieszkań? Wszyscy wiemy, że na rynku mieszkań w Polsce mamy ogromny deficyt. Niektórzy mówią od miliona do nawet 3 milionów mieszkań. Mieszkamy w przepełnionych lokalach, mieszkamy, bardzo wiele osób ciągle mieszka, prawda, nawet bez łazienki, tak, bez elementarnych sanitariatów. I jaki jest pomysł lewicy dzisiaj, Lewicy Razem, na to, żeby no, tę sytuację poza podatkiem katastralnym, jak rozumiem, tym progresywnym podatkiem katastralnym, o którym przed chwilą mówiłaś, co jeszcze możemy zrobić, żeby te mieszkania stały się bardziej dostępne, a ceny nieruchomości no, przynajmniej przestały tak rosnąć?
No, odpowiedź jest dosyć prosta, czyli budowanie kolejnych mieszkań na wynajem, tak? I to też funkcjonuje od samego początku programu Lewicy Razem, czyli tworzenie nowych mieszkań na wynajem. Mieszkań, które będą dla mieszkańców, dla lokatorów, a nie te, które można sprzedać wielkiemu kapitałowi.
Czyli rozwiązania są znane wszystkim już od dawna. Po pierwsze sprawić, żeby mieszkania nie były faktycznie towarem, żeby nie były przedmiotem spekulacji. Ja od siebie dodam, że tutaj można jeszcze wprowadzać podatki typu podatek od pustostanów. Jak ostatnio jechałem przez nowe osiedla w Warszawie, to miałem wrażenie, że połowa tych mieszkań stoi pusta. Progresywny podatek katastralny, który jak wiemy politycy uwielbiają straszyć dzieci w Polsce, ale to nie jest podatek wymierzony w małego ciułacza, tylko w podatek właśnie wymierzony w tych spekulantów, których stać na wiele, bardzo wiele mieszkań. Podatek antyflippingowy wymierzony w tych, którzy krótkoterminowo kupują i sprzedają. To Kanada chce niedługo wprowadzić. I przede wszystkim to, co powiedziała Paulina Nowak, czyli zwiększenie podaży dostępnych mieszkań na rynku budowanych w segmencie publicznym. Oczywiście tutaj rozumiem, że można różne mieć te segmenty, ale dzisiaj warto zaznaczyć, że no ponad 95% mieszkań, które się buduje w Polsce, to są mieszkania deweloperskie. Mamy tutaj de facto monopol. Bardzo Ci dziękuję, Paulino, za tę rozmowę. Będziemy na pewno obserwować, co się będzie działo dalej z sytuacją mieszkaniową w Berlinie. No dla mnie najśmieszniejsze albo najtragiczniejsze jest to, że oni mają dużo lepszą sytuację niż Polacy, a sięgają do dużo bardziej radykalnych metod, żeby sobie z tym wzrostem cen nieruchomości radzić, więc myślę, że to jest apel do naszych widzów i do nas wszystkich, żebyśmy żądali i wymagali zdecydowanie więcej. Bardzo Ci dziękuję i dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
No i do zobaczenia na mieście.